Siemanko wszystkim, z tej strony Karpelan, a to jest odcinek z Totally Accurate Battle Simulator. Tutaj wziąłem sobie dynastię, tutaj mam jakichś samurajów, jakiś tutaj nie wiem, co to jest. Będziemy musieli to pokonać. Zastanawiam się czym. Mamy panów z tarczami wspaniałych. Tutaj mam taka wielka armia panów z tarczami. Może tych z tyłu będzie taka, nie wiem, jak to nazwać. Chociaż co to jest, jakiś samuraj? No tylko to jest. Dajmy tego pana z włócznią. Jakiegoś fikołka tu chciał zrobić. Będzie tutaj bił, oni będą tankować. Tutaj zrobimy taką ochronę. Proszę bardzo, pociąg. To jest pociąg. Żeście tam nie wpadli do tej dziury. A nie, poczekaj, ja mam więcej hajsu. Zróbmy tych Snake Archerów. Zobaczymy, co to jest. Możemy sobie zrobić tego pana z pałą. No. Wspaniała armia. O, tam ktoś wpadł. Halo. O, węże spadają. O, tam wróg wpadł. O, kolejny. Coś mój jeden. Gdzie jest mój Sarisa? Teraz zginął. Nie. Ten też spadł. Ej, bo mi tu łuczników wężowych biją. Nie. Gdzie? Zły. Co on robi? Utop się. Tak. Utop się. Mówię ci, to jest dobry pomysł, nie? To jest zły pomysł. Nie. Węż pod nogi. Co to was, co się z nim stało, nie? Węż. Uciekaj. Uciekaj, uciekniesz! Tak! Ah. To teraz wygramy tę gierkę. O! Wąż to ukrył, dobra. Wygramy to jeszcze. Wygrałem grę. Co? Co mi teraz zrobicie? Co jest? Co jest nie tak? Łapcie węża. <laughs> Co tu się dzieje? Halo, policja. Węża mi zabili. Te tu jakieś fikołki robią. Co to jakiś duży jest. Nawalony jest. Łap węża. Wężu. O, dobra, pod tym. Węże zabili. Jeśli ich dojechać. Co ja tu mogę wchodzić? Jestem snajper.
No nie, no co ja zrobiłem? Zepsułem wszystko, było tak wspaniale. Oszukali mnie. Dobra, jedyna słuszna taktyka, czyli armia tych hobbitów, czy co to jest. Róbmy tego. Tak nie wiem, z tyle może. Znaczy, o. Dowódcę? Dowódca tej armii, to jest wspaniały dowódca. I zróbmy to, bo ja wiem, jak to działa. Stawimy sobie to tu. I nikt mnie nie zabije. Możecie coś tu jeszcze dostać. Wywalcie tych, co tam ten alkohol rzucają. Może jakichś belkowych panów i tyle. Dawaj, rzucaj te ptaki. Nie wpadnij. To jest. Jakiegoś senseja odblokowano. Tam jak się biją pięknie, jakieś małe ludziki, podludzie jedni. Ja mogę wejść? Czyli tak miało wyglądać. Co jest? Halo? Co się stało? Czy ja zepsułem grę? Czy to tak na pewno miałoby wyglądać? O kurczaczki. O kurczaczki pieczone. Gdzie ja jestem? Frunę tu, z tego co widzę. Odbijanie się. Nie! Co się dzieje? Co się dzieje? Halo? Nie, nie, nie. Co jest? Halo, policja? O, wygrałem. Może być, o. Co tu mamy? Ninja? Ninja. Mamy ninja. To damy tarczę na ninja. To ninja mi tutaj nic nie zrobił. Dajmy tarczowników. Dajmy sobie może jeszcze więcej tarczowników, tylko tych lepszych. Ja to ma być piękna, piękna armia to ma być. Żadnych tutaj jakiś. Tutaj możemy jeszcze dać. Chodź. I damy tych. Nie damy tego znowu. <laughs> Tylko może nie tu, bo tutaj to jakieś szatany się robią. Dajmy na to drzewo. To się ładnie ogląda. Jeszcze tam damy wam pijaków, bo oni nawet spoko są. Trochę przystunują, macie pana z belką. Hobbita.
Wiecie, kiedy ninja mogą mnie sięgnąć właśnie. Tu jakaś wspaniała bitwa się toczy, co prawda już przegraliśmy. Te tarcze coś nie działają. Jeszcze tam większość podpadała. Jak macie to ugrać? Dobrze, ich tam. O, zużyliście pociski wszystkie, no tak. No to no. Chyba nas nie sięgniecie, nie? Nie sięgną. Czyli ugraliśmy to, ile czegoś głupiego nie zrobię, ja lubię coś zrobić głupiego, może spadną. Byłoby miło szybciej. Tak to muszę czekać całe 18 sekund, jak zregenerują się te kruki. Nie no, patrzcie, co tam się dzieje. Chyba boję się, że spadnę. On będzie mi tu zaraz próbował zejść, jak tu to jest pierwsze. Jestem ciekawy, co oni tu robią. Chyba źle rzuciłem. Tak, <laughs> zbagowało się tutaj. O, tu szpara jest. Tu widać. Dobra, tu macie lecieć, bo mi tam spadacie gdzieś pod mapę. No już prawie wszyscy chyba padli. No właśnie. No, szybciej z tym, szybciej z tą lodziarnią. No, jakiś się kurwa se. Jela. Jak jesteśmy prosy. Tu jakiegoś mają. To jest w ogóle nowy rok. Mają nowy rok. Smoki mają. Potężne armie mają. Smoki. Smoczki są. Dobra, dawaj mi nie to. Albo daj mi to. Nogi obrońcy. Będziecie mnie tu bronić. Dajmy te balisty może. Zobaczymy, jak to się sprawdzi. Tutaj takie dwie balisty. Snake Archerów jakichś. To są inni łucznicy, to te snake'i wybiją. No i dobra, i tyle w sumie. Smok pali węże. Co z tym monkiem się stało? Panie, co to było? O, wąż wisi. Zwisający wąż. Tutaj palą. O, ale mi palą.
Proszę, co jest? Smoki backflipy umią. Jaki oszusty. Dawaj mi to. Co jest? To strzelasz? Nie, nie, nie umiem takimi mieczami się obsługiwać. Ty idźcie sobie, nikt was nie lubi. Smok wam zniknął, to nie oznacza, że musicie... Co ty zrobiłaś? Nie! Co jest? Dlaczego ja tak jadę? Nie wiem, co tu się w ogóle działo. Dawaj mi. O, będzie po problemie. Tu jeszcze na drzewo. Tutaj to oczywiście wy, panowie, tutaj trochę postymujecie, macie tutaj dowódcę swojego. I co teraz robisz? A, widzisz. Co? Nie! Chciałem być kreatywny, powiedzieć, ale... Joku jeden. O. O. Nie wiem, co tu się dzieje. O Jezu, zabiło mnie. Muszę to wyżej postawić. Teraz mnie nie sięgniecie. Nie macie prawa. Idą na moich biednych pijoków. Co on robi? Patrzcie go tam. Tamten to jakiś się dobrze bawi, widać. Świętuje nowy rok. Nie wiem, co ty robisz, ale ta budowla jest bardzo niemiła dla mnie. Dlaczego wy fruwacie wokół mnie zamiast... Co te kruki robią? One są jakieś inne, czy co? Tamci się kąpią. Patrz, jak się cieszą. Oni świętują prawdziwy nowy rok, kąpią się. O, zabił się smok. <laughs> Od kąpania. Mordercze kąpanie. Tutaj jakieś szatany się za mną dzieją. Jakiś słodziak na rączce. No przestańcie mnie bić. Co ja wam zrobiłem? O! Dobra, nie gramy w tę dynastię. Są 2 na 10. Dawaj mi coś lepszego. Kampania. Dawaj mi renesans teraz. Nefal. Aha. Nowa fala. Malarstwo. Samuraje to ugrają. Tak, o. W Total Warze taką armię piękną i wszystko ugrają. A ja będę tutaj, o.
Bił tych frajerów jednych. Co jest? Faktycznie fala jest. I co jest? Fala, że mi armię samuraj rozwaliły. To jest jakieś... Dawaj mi fajerwerki, jak są, to ja bierę. Tylko fajerwerki na murach zrobię. Daj mi fajerwerki. W takich murach to ja nie chcę. Nie chcemy wieszać fajerwerków. Tu dać. Gdzie wy idziecie? Nie! Co ja zrobiłem? Tam gdzieś poszli. Oni się schowali. Może to jest ich taktyka. Schować się. A jeden wisi. Trudno powiedzieć. Czy oni do mnie idą? Tak, oni do mnie idą. No, dzień dobry. Walać. Ty, ominął! Nie, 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 nie. Uciekaj, uciekaj. Wiedzimy się. Chowaj się. Co jest? Ile tego tam jest? To jest, zabijcie go. Mało ich jest. Oni się wracają, dobra. No nie zabijajcie się, no co wy robicie im? Co jest? Jedno. O. Jak omijają? Nie! Od ciebie. Coś to dało? No nie za wiele. Ten tu jaki łucznik, patrzcie go! To jest łucznik, a. Ale strzał, no prawie trafiłeś, kolego. Nie bijcie go, nie! On, nie, nie umrzesz. Nie pozwolę ci na to. Ej, dlaczego? I łucznicy są jednak 2 na 10. Dawaj mi smoki. Smoki to rozwalą. O! Smoki to jednak smoki. Co tu mamy? Double go. Dobra, to tutaj najpierw tą armię chcemy rozwalić, to zróbmy sobie najpierw tu jakąś armię, potem reszta sobie pójdzie na to. Daj mi tych fajerwerków trochę może. Niekoniecznie, bo mi zejdą. Daj mi jakiś fajerwerk.
Co byśmy mogli dać? Może dajmy tych mnichów. Mnichy na propsie zawsze. Jakiegoś samuraja jeszcze. Dajmy jednego tego. Co ty? Dlaczego do mnicha strzeliłeś? Znaczy ja tam strzeliłem, bo to ludzie. Wszystko pozabijały te fajerwerki. 2 na 10. Miały być wspaniałe fajerwerki, co? Co jest? Baloniarze. Daj baluna. O, jak go trafiłem! <laughs> Molestuje go ta fajerwerka. A, nie traficie we mnie. A. Trafili! Strzelaj! Nie trafi. Dobra, jedna słuszna taktyka. Smoki. Z tyłu dajesz jakiś syf, żeby jak coś to było. Najlepiej tutaj. Zanim wojna, no to. Smoki tutaj zrobią, co mają zrobić. Tutaj smok latający. Widzieliście takiego? Latający smok. Wziął i lata. A, dały sobie radę smoki. Smoki OP są. Pamiętajcie. O, tutaj też widzę, że tak idealnie się aż ustawili. Tak. Te moje wspaniałe smoki. Tutaj na dobitki oczywiście idą dwoje. Pewno jak coś zostanie, to dobiję. Nie no, smoki to jest. Dobra, idziemy na coś innego. Dawać mi piratów. O tak. Mamy piratów. Jakieś ustawienia magiczne tutaj mamy. Dawaj mi muszkiety, będziemy muszkiety. Mój balon archer, ja chcę być balon archer. Strzał. Koniecznie dostał, a miał dostać. Strzał jeszcze raz? Jest! Za pistolet go złapał. Dzieje, nie rozstrzelają moich. Nie. O nie. Szybko, strzał. Nie. Nie, nie, nie. No nie, no to jest oszustwo. Cheaterstwo. Daj mi więcej baloniarzy. Będzie kapitanowie dwaj.
Ja myślałem, że dostanę. Samuraj. Jak? Bo co wy mi robicie z ekranem? Idźcie sobie. Dostał. Co dostał? A nie. Poleciał. Jest, dostał. Dostał dwa tamten. Dostał. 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 Dostał w serce. Dostał. Szybko, szybko strzelaj. Nie, nie. Czekaj, szybko uciekaj, uciekaj, zdążysz. Co jest? Nie! Nie widzicie mnie. Bijcie się, bijcie się, nie, no tak pięknie było, no nie. To jest chamstwo i prostactwo. Dawaj mi Snake'a do czego. Shieldy, no. Shieldy mają wszystkie pociski przy. Macie tam węża. Do węża strzelajcie, proszę was. Wąż to jest prawdziwy przeciwnik. My jesteśmy tylko jego... A dobra, ja już nie będę się wypowiadał. Idźcie tam węże bić czy coś. Strzelaj w tego węża. Strzelaj węża. No, co tym wężem robi do wody wpadł? Ja nie tak miało to wyglądać. Tam ci jacy celni są. Te węże muszą zabić za wszelką cenę. I... Dobra, wąż się pojawił. O, jak tym wężem rzucają? Węże są pod ochroną. No i zdech. Patrz, jak ci tu się ustawili. To mamy problem. Ale wiecie, czym najlepiej rozwiązać każdy problem? Też tak myślę. No, czy dadzą radę? Tutaj może ciężej. Ale chyba dadzą radę. Najpotężniejsza jednostka w grze. Wszystko porobi. Co wam zostało? A jeden gość tutaj torturowany jest. O ty. Co to ma znaczyć? Dajmy coś. Dwóch jarli tam. Tego, tego i po kolei wszystko rozwala. Dobrze, Jarle.
Przyzywałem krajami. Ty, on żyje, dobra, myślałem, że już mnie zabiją jednak. Proszę to ugrać. No. Został jeden, to tam na spokojnie. I pyknij go. No. Dobra, i to na razie tyle w tym odcinku. Popykaliśmy w tabsa. Popykaliśmy piratami, jakimiś o panami innymi i tak dalej. Siemanko, cześć, pa pa.